Siemaneczko widzowie, z tej strony ja. Oto my gramy nareszcie w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. To ja, Rollosik New. Zagramy sobie dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Niestety samemu, ale w przyszłości to zmienię. No to tak. Zaczynamy przetrwać dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, poszukiwanie za zaginionych dzieci pomagą. To respimy się. I oczywiście jak na samym starcie szukam chatki. No i co? No i w ogóle mam klasę rozbójcy, więc będzie mi trochę szybciej. I pierwszego dnia nie respi się jeleń. Dla was oczywiście widzowie zebrałem tą informację. Więc kolejny poziom. Idę od razu szukać różnych rzeczy. Tu mamy węgielek. Tu zima już jest. Tam coś jest też. Warto by było tam pójść. No i pomijając to, dziękuję wam za, za te e, e, dwa suby. Jest, jestem bardzo wdzięczny. No to tak. A propos grania, można też tak agrować wilki. Z czego właśnie ja dostałem e, skórę. Mamy to. Start nawet niezły, ale to sobie zostawiam na później.
E, bardzo rzadko lecą te łapki w ogóle. To jak macie jakieś triki, to dajcie znać. O, mamy tu jeszcze skrzyneczkę. To sobie od razu weźmiemy. Może... O, włócznie mamy. Widzowie. I węgielek. No, co ogólnie nam nie jest straszne, wszystko jest dobrze. No i tyle. Smutno mi jest, że nie, nie, nie gram z kolegą. I w ogóle wbijajcie na e, mojego kolegi kanał. Nazywa się Tościk dwa tysiące dwadzieścia pięć. Opłaca się wbić, ma fajne filmy. No i z mojej strony to tyle. Ale ścinamy to drzewko. Mapa. Kurde, ale się wystraszyłem. Elo. Jakoś te łapki nie dropią. To zmienili? Kurde. No. O. No to tak. Robimy sobie. Oczywiście, drewna nie ma. O, handlarz, a nie ma łapki. A właśnie włócznią mogłem bić ich. Em. O! Mamy to. A, handlarz, pet, pet, trader. Bierzemy sobie to. Dobra siekiera. Dobra torba. Mamy to.
A i zapomniałem wspomnieć, żebyście klikali pod tym filmem suba, bo jest za darmo. Czyż nie? Ja bym kliknął. No ale nie wiem, kiedy się robi ta noc. No dobra. Zostawię to drewienko, może kiedyś je wezmę stąd. I za pięćdziesiąt subów zrobię, pokażę twarz. Więc się nie martwcie, on to damy radę. Rzemiosło to... Dobra. Tam idziemy w tamtą stronę. O, tu jeszcze jest. A właśnie, nie wziąłem tego. A nie, to, to wziąłem, było, to jest skrzynka. O, tu jest też jest, jest skrzynka. Ale dobrze. Jakoś mi się powodzi teraz. Kolejna włócznia. Naprawdę? O, jelonek. Ten jelonek jaki słodki. Ta piosenka. Łoś, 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 le, łoś. Taka była fajna piosenka kiedyś. Ty, on tu wchodzi. Cześć.
Jaki cwaniak. Co on chce ode mnie, no. Dobra, wrócę do ogniska teraz. Okej. Okay. Tak. Kurde. Się przestraszyłem. No i co zrobić? Uciekaj tu. Jak zygzakiem leci, nie. Dobra. Drugi dzień. Nie jest tak źle. Czekaj, miałem iść tam do skrzynki, tam była. Tutaj. Tylko wilki mi na mnie się nie rzuciły i będzie wszystko dobrze. O, jeszcze drewno. Jakoś farta mam oprócz tej króliczej stopy. Ale to akurat z wilkiem to się zdziwiłem, że za pierwszym razem. Otwieramy, otwieramy i... A, stara latarka. Tam jeszcze jest coś. Tam potem do kultystów potem zajdę. Szybko lutujemy. Dobra, siekiera. Robię kamikadze do nich. trzy, dwa, jeden. Kamikadze. No i pięknie. Mam paliwa dużo. Nasionka. Biegniemy do naszej bazy, widzowie. I uwaga. Spalamy kultystę. Jak to kiedyś powiedział mój kolega, kulturysta.
Kurde, głodny jestem. No już jedzenie mam. Uuu. Ale zapodajemy, widzowie. I ciało alfa wilka. Bu. O, cutscenka gdzieś głęboko w lesie. Poczekaj, ja miałem po niego pójść.